Siema. O kurde, o kurde. Nie! Dobra, ja jestem dead. Oficjalnie.
Bartuś. 3 złote. Tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, tarza się ze śmiechu, twarz delektująca się pysznym jedzeniem.
Nie! Teraz jest akcja. Ja pierdzielę, co to jest za donate, no. Nie mogę nawet tego wyłączyć. Swędzi! Blade! Uuuu! Grałem to! Kolejni, kolejni! Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, kolejni tu są. Pominąłbym to, znaczy pominął, wyłączyłbym na chwilę donate, wyłączył, ale nie mogę. Nie, please, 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 please. Please. Nie, proszę. Naprawdę, zbyt dobrze mi dzisiaj idzie. Please. Bartuś, Bartuś, Bartuś. Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Nie, please. Masakra. Dzięki.
Fajny donate był, super. Najgorsze jest to, że nie mogłem nic z tym zrobić, bo walczyłem ciągle. I ciągle walczę. Nikt nie powiedział, że to koniec. O kurde. Nie wiem, co tu